Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gastrokooperacji. Słuchajcie, nie ma za dużo czasu, więc od razu odpalam gaz. Dzisiaj zrobimy kurczaka z sosem porowo-śmietanowym. Ja zaczynam od przyprawiania kurczaka. Użyjcie swoich ulubionych przypraw. Ja akurat mam taką fajną mieszankę ziół prosto z Grecji. Pewnego razu byliśmy w Atenach i na targu zakupiłem fajne, delikatne zioła do drobiu, więc używam tych ziół. Przy okazji oczywiście też sól. Patelnia już, już nam się tutaj ładnie grzeje. Przepis bardzo prosty dla każdego. Użyję też do sosu i ogólnie do przepisu pora, śmietany i sera pleśniowego. Odrobina czosnku również się przyda. Nie kroimy w całości, wrzucamy kurczaka, dokładnie filet kurczaka. Niech nam się tutaj w całości smaży. Ok, to odstawiamy. Używaliśmy deski do surowego kurczaka, więc ją musimy odstawić. Nigdy nie możemy używać po surowym kurczaku ani po rybie do kolejnych, do kolejnego krojenia. Został mi kawałek pora po ostatnim użyciu go do zupki, więc sobie tutaj go kroimy znowu tak jak, jak chodźcie tutaj, zobaczcie, jak tutaj będziemy go robili. Zawsze pamiętajcie o tym, żeby przecinać pora tutaj wzdłuż. Tak. O, tutaj mamy mamy pora. Por rośnie z ziemi, więc musimy wypłukać dokładnie ewentualne jeszcze drobinki piachu. No i kroimy pora na, na półplasterki. Słuchajcie, kurczak już jest gotowy. Fenomenalny aromat. Będziemy go później kroić, ale to na razie odstawiamy go na chwilkę. Niech odpocznie. W tym czasie na tym samym, nawet na tej samej oliwie, ale dorzucamy jeszcze masełka, bo będziemy teraz smażyli i dusili pora. Jego jest całkiem sporo na pierwszy rzut oka, ale uwierzcie mi, że sporo w nim wody, więc to nam się też tutaj odparuje. I znowuż, tak, tutaj musimy dobrze, niech się tłuszcz rozprowadzi. I sporo Sporo soli. Sól daje to, że wyciąga wodę ze wszystkiego, tak? Z mięs, z warzyw, czegokolwiek, więc woda nam troszkę tutaj da się i stworzy sos, a jednocześnie nie pozwoli, żeby por nam się w tym czasie przypalił. Więc odstawiamy na delikatnym gazie. Myślę, że gdzieś tak około, no przynajmniej pięć minut. Możemy też przykryć, żeby ten aromat nam za bardzo nie uciekł. Do zobaczenia za pięć minut. Słuchajcie, kroję jeszcze czosnek, żeby nam się za mocno nie, nie przypalił. Dorzucam teraz. Por już, jak widzicie, zmniejszył swoją objętość, jest dalej soczysty, mięciutki, fajny w sam raz. Por też bardzo dobrze się komponuje z rybą, więc fajnie można zrobić ten sam sos do każdego rodzaju ryby. Ja dorzucam jeszcze teraz kawałki sera pleśniowego. Jak ktoś nie lubi, no to można dodać swój ulubiony mozzarella, ricotta, wedle uznania. No i dodamy czegoś, co połączy nam wszystko, czyli śmietana. W ten sposób. Tych składników wedle uznania. I teraz nam się to wszystko bardzo ładnie będzie łączyło. Za chwilkę, jak nam się to wszystko rozpuści, bo ser trochę potrzebuje, dorzucam za chwilę kurczaka, żeby doszedł w tym sosie i pierś z kurczaka powinna jeszcze dochodzić około dziesięć minut na wolnym ogniu. Zobaczycie, co za chwilę z tego będzie. Słuchajcie, sos nam fajnie zgę-, zgęstniał już. Ja pomyślałem sobie o jeszcze jednym składniku, gałka muszkatołowa. Uważam, że bardzo dobrze komponuje się z, ze śmietaną, z takimi właśnie tego typu białymi sosami, więc gałka muszkatołowa, oczywiście tylko i wyłącznie świeżo tarta. I oczywiście trochę, trochę bulionu, żeby nam się tutaj to nadało smaku, takiego aromatu drobiowego i żeby delikatnie jeszcze rozrzedzić ten sos, on nam się później i tak cudownie zagęści z czasem, jak, jak troszkę jeszcze odparuje. Jest cudowny aromat już tego wszystkiego. Ja pokroiłem już kurczaka. No można powiedzieć, że dlaczego nie surowego kurczaka i wtedy wrzucić. Ja uważam, że on jest bardzo, ma inną strukturę, wtedy jest soczysty i może nam się fajnie tutaj elegancko połączyć.
Mamy w ten sposób. Kurczak nam tutaj dojdzie w sosie śmietanowym, więc przykrywamy i odczekam, odczekujemy jeszcze około siedmiu, maksymalnie siedmiu minut na wolnym ogniu. Do zobaczenia. Słuchajcie, doszło nam wszystko już bardzo ładnie. Zobaczcie, jak to fenomenalnie wygląda. Ja jeszcze bym to wykończył, bo oczywiście danie uważam, że się prezentuje w ten sposób, że można je elegancko podać w całości na stół. Więc wykończamy jakimś akcentem kolorystycznym. Tutaj odrobina papryki. Oczywiście świeżo mielony tylko i wyłącznie pieprz. Możecie do tego dodać sobie, zjeść to z ziemniakami, z makaronem. Ja będę to jadł akurat z tortellini, ale najpierw to trzeba posmakować, jak wygląda tutaj, jak się prezentuje kurczak. Cudownie soczysty. Por, ser. To wszystko naprawdę bardzo ładnie się nam tutaj komponuje. Gorące, ale smaczne. Smacznego.